Efrem Syryjski. Noc pokutnika. Pomyślałem na moim łożu o tobie, przyjacielu, człowieka. I wstałem o północy, aby uwielbiać twoją dobroć. Wspomniałem moje winy i grzechy i z ich powodu wylałem strumienie łez. Wówczas dodali mi odwagi grabieżca i celnik i grzesznica Maria, Kananejka z kobietą krwawiącą i Samarytanka przy studni. Zawołali do mnie: powstań i proś o łaskę, ponieważ twój Pan jest miłosierny. Dawid, syn Jessego, przywołał mnie swymi psalmami, budząc mnie ze snu, który opanował moje członki, mówiąc do mnie: wstań, człowieku, dlaczego śpisz? O północy przecież sędzia przyjmuje podarki. Powstań, zanoś modlitwy i proś o przebaczenie. Miłosierny Pan ma z ciebie wielką radość. Dniem i nocą jego brama jest otwarta dla pokutnika. Gdy spoczywałem na łożu i wspomniałem w nocy moje winy i grzechy, wówczas ogarnęło mnie przerażenie i zawołałem: biada mi, wkrótce nadejdzie straszliwa noc i ciemność pozbawiona wszelkiego światła. Kto nieustannie żyje pogrążony w grzechach, nie cieszy się z dnia zmartwychwstania, lecz pozostaje w ciemnościach aż do końca. Nocą czuwał na swym łożu Dawid i przemyśliwał swój występek i rozpoznał swój grzech. W nocy obmywał łoże łzami i błagał rozpaczliwie. Panie nasz rozpoznaje całą moją zbrodnię i moje grzechy są bez przerwy przed mymi oczyma. Przeciwko Tobie samemu, o Panie, zgrzeszyłem, zmiłuj się nade mną. Ciebie, Panie, przyzywamy, przybądź nam na pomoc. Zobacz bowiem, zły knowaniami wprawił świat w zamęt. Sędziom odbiera pokój za sprawą kłótni, a jego miecz szaleje wśród królów. Gdyby to było możliwe, zwiódłby nawet wybranych i nie oszczędziłby żadnego z nich.
Prosimy Cię więc, Boże, i błagamy o łaskawy, miłosierny i przebaczający grzechy, zmiłuj się, nieprzekupny sędzio, co mogę Ci ofiarować w zamian za niezliczone grzechy? Słyszałem, że milsze Ci są łzy prawdziwej skruchy, aniżeli złoto i srebro i szlachetne kamienie. Weź zatem moje łzy jako dar, ponieważ je kochasz, a w zamian podaruj mi przebaczenie grzechów i zmiłuj się nade mną w swej łaskawości. Ojcze i Synu, Duchu Święty, Ciebie, Trójco Święta, przyzywamy i błagamy w każdym dniu i każdej nocy, oszczędź nas. Odpuść nam winy i grzechy według ogromu Twoich zmiłowań i udziel nam, o Panie, zdrowia duszy i ciała. I wybaw nas od złego i jego potęgi, pułapek i sideł. I nie odmawiaj nam swego miłosierdzia ani w dzień, ani w nocy. Jesteśmy świadomi naszych grzechów, o przyjacielu człowieka, i dlatego nie odważamy się wznieść wzroku ku niebu. Ze wstydem na twarzach wołamy do Ciebie. Twoje miłosierdzie niech prosi za nami Twoją sprawiedliwość. Wysłuchaj, Wszechdobry, głosu naszego wołania i daj się przebłagać naszymi modlitwami i zmiłuj się nad nami w swojej łaskawości.